Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy grillowanego fileta z kurczaka w sosie szpinakowym z fetą. Mamy tutaj oczyszczony filet z kurczaka, pokrojony na mniejsze kawałki. Przyprawiam go estragonem, solą morską i pieprzem świeżo zmielonym. Teraz papryka słodka, świeży rozmaryn. Całość skropię delikatnie olejem. Z drugiej strony tak samo. Sól, pieprz, estragon, świeży rozmaryn, troszeczkę oleju i nacieramy mięso. Tak przygotowane odstawiamy na piętnaście dwadzieścia minut. Przygotowujemy patelnię grillową i duży rondel na sos szpinakowy. Jak patelnię mamy rozgrzaną, układamy na niej fileta z kurczaka. Do rondla dajemy pokrojoną drobno cebulę i dwa ząbki czosnku. Przyprawiam delikatnie solą i pieprzem. Do zeszklonej cebuli dodaję szpinak. Przyprawiam delikatnie jeszcze raz solą i pieprzem. Wszystko mieszam i smażę na małym ogniu. Po trzech czterech minutach obracamy filecika i dalej grillujemy.
Tak ugrillowanego fileta przekładamy do szpinaku. Na patelnię wlewamy odrobinę wody i dajemy małą kosteczkę masła. Dzięki temu nasz sos będzie lepiej smakować. Teraz przelejemy to do rondelka. Zanim dodamy śmietanę, możemy pogotować kurczaka w szpinaku około dziesięć minut. Teraz dodajemy śmietanę, wszystko mieszamy i gotujemy około dziesięć minut. W międzyczasie przygotowujemy ser. Mam tutaj serek favita. Kroimy go na drobniejsze kawałki. Po dziesięciu minutach możemy spróbować sos. Możemy lekko doprawić. Pamiętajmy, że dodamy ser feta, który jest słony. Teraz możemy już dodać serek feta. Wszystko delikatnie mieszamy i gotujemy na malutkim ogniu dwie trzy minutki. Tak przygotowanego filecika w sosie szpinakowym z fetą możemy podawać z makaronem, tu z makaronem penne aglio olio peperoncino. Można podać z ryżem albo z jakąś piękną sałatką.
Jeśli się podobało, zostaw lajka. Zapraszam także do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję i pozdrawiam. Cześć.